Dobry wieczór, drogie wagi. Witam Was wszystkie bardzo serdecznie na Waszym kwietniowym, kochani, czytaniu. Robię to trochę późno, bo już jest prawie dwudziesta trzecia, kochani, ale pomyślałam sobie machnę, więc co dla niektórych z Was, którzy, że tak powiem, z samego rana nie mają co robić, a są właśnie spod znaku zodiaku waga, no to może po prostu będą sobie zwyczajnie mogli odsłuchać tej, tego właśnie horoskopu specjalnie przygotowanego dla Was, moi kochani. Słuchajcie, karty, które są wylosowane również pod kątem uczuć, jak i takich rady, wskazówki dla Was, leżą sobie już z boczku. A karty, które będziemy sobie za chwileczkę wykładać na miesiąc kwiecień dla Was, wyciągniemy za chwilę. Kochani, jeśli chodzi o sytuację podpowiedzi ze strony, powiedzmy, kart anielskich. Uzdrawianie życia rodzinnego, kochani. I to by mogło się wydawać, ojeju, jeju, może coś w rodzinie będziemy uzdrawiać, takiej najbliższej. Ale moi kochani, twoje życie uczuciowe skorzysta, jeśli przebaczysz swoim rodzicom. E, kochani, jeśli macie jakieś ubolewania co do najbliższej rodziny, nawet do rodziców, to może warto w miesiącu kwietniu, kochani, w pewien sposób poprzebaczać sobie pewne jakieś rzeczy, które mogą wam ciążyć. Być może są to jakieś rzeczy jeszcze z dzieciństwa, które w pewien sposób gdzieś tam bardzo mocno, że tak powiem, was ubolewają, gdzieś tam wam na, wasz, na waszym serduchu leżą. Kochani, generalnie, gdyby nawet nie chodziło tutaj o tych rodziców, pamiętajmy o pierwszym głównym wpisie. Uzdrawianie życia rodzinnego, a więc warto zadbać, jeżeli macie jakieś, powiedzmy, wasze kontakty rodzinne. Nie mówię o związkowych, kochani, typu mąż, żona, ale nawet dalej. Są one w tym momencie, o, kamerka nam się troszeczkę tutaj spotegowała, ale zaraz będzie ok, mam nadzieję. Jeżeli w jakimś tam pewnym stopniu coś jest nie halo, jeżeli chodzi o wasze życie rodzinne ogólnie, tak, czyli wy, rodzice, nie wiem, siostra, brat, słuchajcie, czy cokolwiek w, w tym, w tym aspekcie, to może warto przywrócić te powiązania rodzinne do odpowiedniego formatu, czyli jeśli się od nich oddaliliście, postarajcie się uzdrowić to życie rodzinne, które być może u co niektórych wag jest zaniedbane. Kochani, a rada na miesiąc kwiecień dla Was to relaks. I pozwól sobie, kochani, na lenistwo. Czasami dobrze jest nic nie robić. Czyli słuchajcie, no wiadomo, tak, zaraz ktoś powie, a no jak mam sobie nic nie robić, jak mam relaksować, jak mam kupę roboty. No oczywiście, kochani, to nie o to tutaj może chodzi, tylko być może czasami o to, żeby czasami dać sobie taki moment wytchnienia od czegoś, wiecie? Ja mam takie po prostu poczucie, że taki moment wytchnienia u co niektórych z Was, kochani, byłby zwyczajnie przydatny, albo takiego luzu w ogóle, od jakiegoś, powiedzmy, złego myślenia. Dobra, jedziemy sobie, kochani, z rozkładem głównym i zobaczymy. Mm. Spód talii jest bardzo fajny, ale to powiem, powiem na końcu. <laughs> Zobaczymy, co wyjdzie z rozkładu. Dobra, e, więc jaka będzie energia główna w miesiącu kwietniu?
Kochani, bardzo piękna energia. Energia czterech buław, a więc tak naprawdę karta dążenia do, jakiejś, do jakiegoś fajnego związku, kochani. Cztery buławy to jest karta tak naprawdę myślenia o nowym związku, o zaślubinach. Może o nowym, jak nie o nowym, ale krótko mówiąc o związku, o zaślubinach. O tym, żeby coś poszło do przodu, żeby w pewien sposób zbudować z kimś jakieś ognisko domowe, żeby z kimś wspólnie zamieszkać. To są również karta zaręczyn, kochani, wspólnego właśnie zamieszkania, co powiedziałam przed chwilą, oraz w ogóle podyktowany ten miesiąc kwiecień, jeżeli chodzi o energię, będzie na tle związku, który chcecie budować. E, obojętnie jaki ten związek by nie był, budujemy. Okej. Co, co, co Wam może przeszkodzić albo, e, albo co, na czym możecie zyskać? Kapłanka. Kochani, karta kapłanki jest to, słuchajcie, przede wszystkim osoba. I przyznam tak, że kochanka dla mnie zawsze w karcie tarota jest kimś, kogo utrzymujecie w tajemnicy. Kobieta bardzo mądra, bardzo mistyczna, posiadająca naprawdę ogrom wiedzy. Kochanka, a jak i również, moi kochani, no ktoś, kogo musimy z pewnych jakichś przyczyn utrzymywać w tajemnicy. Bądź też karta ta, jeżeli nie jest kartą osobową, może mówić o, o tym, że wy te wasze plany, które gdzieś tutaj w miesiącu kwietniu mogą pojawić wam się w waszych głowach, będziecie musieli ukrywać troszeczkę w tajemnicy. Albo będziecie po prostu chcieli gdzieś tam po cichu, po kryjomu, nie to, że z kłamstwem czy z czymkolwiek, ale gdzieś po prostu poniekąd delikatnie to troszeczkę na razie zataić. Nie wiem, z jakichś przyczyn, tak? Być może będziecie chcieli komuś jakiś, jakąś niespodziankę zrobić czy cokolwiek, więc to też może tak być podyktowane. Chyba że to jest ktoś, kogo na chwilę obecną utrzymujecie w tajemnicy, ale wasze myśli będą dążyć do tego, do takiego normalnego, spokojnego związku, do tego, żeby być może wyjść z tego cienia i z kimś zwyczajnie, kochani, zamieszkać. Co będzie podstawą miesiąca kwietnia? Kochani, podstawa to trzy miecze. I przyznam szczerze, że jest to taka karta dosyć, powiedziałabym, bolesna, dlatego że to jest karta tak naprawdę rozstania się z kimś, moi drodzy, ale też takiego jednoczesnego. Tutaj akurat mamy sytuację tak naprawdę kobiety, która gdzieś tutaj być może zostaje sobie sama, ciężko mi jest powiedzieć, ale bądź co bądź, trzy miecze to jest taka właśnie sytuacja, która mówi nam o jakimś boleści. Być może wy chcecie, kochani, z tego wyjść, bo jednak ta energia główna pokazuje, pokazuje mi to, tak, że tutaj jakby w pewien sposób wy chcecie coś zbudować. Coś, co w tej chwili jest utrzymywane być może w tajemnicy z kimś.
I być może w podstawach tego wszystkiego, dlaczego wy to będziecie robić? Dlatego, że wy już macie dosyć cierpienia, ja bym tak, tak powiedziała. Bo trzy miecze to jest taka zadra w sercu, to jest smutek, to jest po prostu coś, co w pewien sposób krwawi, tak? No nie dajecie sobie już z czymś rady. Wy po prostu w pewnym stopniu możecie po prostu odczuwać jakiś taki smutek na serduchu i być może chcecie z tego impasu tutaj, kochani, wyjść. Co odejdzie do przeszłości w miesiącu kwietniu? Yy, energia. No i kochani, z jednej strony trochę słabo, dlatego że as buław naprawdę daje energię. On daje siłę tak naprawdę do tego, żeby ruszyć do przodu. To jest również karta namiętności, kochani, jakiegoś impulsu do działania. Jest werwa, jest ochota, żeby cokolwiek zrobić. I wy to macie już za sobą. No chyba że ta sytuacja właśnie już miała miejsce, ten impuls był, ta werwa była, była, zaznaczam, bo to jest karta przeszłości, a na chwilę obecną wkradło się coś takiego jak smutek, jak żal, jak opłakiwanie czegoś. Ale, no ale tak jak powiedziałam, przez to, że ten stan osiągnęliście, to wy dążycie do tego stanu, tak? W pewien sposób. Zobaczmy wobec tego, jakie plany i jakie myśli będziecie mieć w miesiącu kwietniu. Bardzo dobre, bardzo piękne. Dążycie do stabilności, dążycie do poważnych planów i do poważnych, kochani, zamiarów. Mamy, słuchajcie, tutaj karta asa monetowego, który w bardzo piękny sposób pokazuje nam pójście do przodu z czymś, co ma szansę na stabilizację, na stabilny, piękny związek. Tutaj zresztą przy tej karcie czterech buław, przy takiej karcie wspólnego zamieszkania, no dążenia bynajmniej do takiego, powiedziałabym, szczęścia, as monetowy będzie pokazywał idącą, powa- znaczy wasze myśli przede wszystkim, tak, bo tutaj musimy się na tym skupić, pokazują właśnie dążenie do stabilizacji, do tego, żeby coś zaczęło się pozytywnie dziać w waszym życiu. Być może wy komuś coś zadeklarujecie. Na razie to tak delikatnie powiem, bo zaraz zobaczymy, co tutaj się będzie jeszcze dalej zadziewało. <clears throat> Ale as monetowy bardzo często to jest dłoń z monetą, kochani, gdzie wy wychodzicie z takiego założenia chcę poważnego czegoś, być może poważnej relacji, tak? Być może poważ-, nie wiem, to, żeby w moim życiu zaczęło się coś bardzo poważnego dziać. Być może co niektórzy myślą, niektóre wagi oczywiście będą myślały o jakiejś stabilizacji finansowo-zawodowej. Być może będziecie chcieli pomyśleć o jakimś własnym lokum. Być może będziecie chcieli w coś zainwestować, co da wam jakieś, powiedzmy, korzyści zawodowo-finansowe w przyszłości, tak? Albo cokolwiek z tych rzeczy. Być może, jeżeli to się tyczy związku, będą to jakieś poważne deklaracje z waszej strony. Chcę stabilizacji z tobą. Na przykład. Dobrze. Zobaczmy to, co wydarzy się do połowy kwietnia.
Mhm. Mamy giermka kielichowego, kochani. W tej talii jest to kreator. Ja tutaj widzę tą kartę tak, oczywiście jest to karta uczuć, kochani, jest to karta fascynacji, zakochania, motylków w brzuchu, okazywania tych emocji, tak? W was jakby coś zaczęło się rodzić. Jeżeli jesteście tutaj w pozycji trzech mieczy, to wy chcecie te serce uleczyć, kochani. Wy chcecie po prostu czegoś, żeby przestać coś ukrywać, w moim odczuciu, zacząć myśleć o czymś naprawdę fajnym, stabilnym, konkretnym i poczuć te uczucia, które tu delikatnie po prostu zostały potargane. Pff, to jest takie słowo, które poznałam, e, Matko Boska, gdzie? E, no jakiś, no dobra, jak przyprowadziłam się tutaj, gdzie mieszkam, tak? Słowo potargany, no fenomen. <laughs> Dlatego, że tam, gdzie mieszkałam wcześniej, mm, takiego słownictwa nie znałam, ale dobrze, zostawmy ten temat. Kochani, więc poczucia właśnie tego, mm, powiedziałabym właśnie tej takiej fajności, lekkości, uczucia, ciepła, mm, czegoś tam. Ale moi kochani, to jest również karta kreatora. Tutaj ewidentnie, kochani, na tej karcie jest, słuchajcie, malarka, która maluje swój własny obraz. Zwróćcie uwagę, że on na chwilę obecną w ogóle na tej karcie jest pusty. Na nim nic nie ma. Ona dopiero przygotowuje farby do tego, żeby zacząć na nim, na tym, na tym tutaj stelażu, tak, z, tutaj są, no tutaj z tą całym płótnem, nazwijmy to tak, żeby coś namalować, tak? I tutaj dopiero ona zacznie to kreować, ale tak z potrzeby serca, tak? Z tego, z tych emocji, tak? Więc moi kochani, być może właśnie wy zechcecie w połowie właśnie kwietnia zacząć coś kreować i być może to wszystko, co tutaj myślicie, w połowie kwietnia dopiero, że tak powiem, nabierze takiej odpowiedniej barwy. Dobrze, więc zobaczmy wobec tego, jaka będzie wasza konkretna energia w miesiącu kwietniu, to znaczy może nie tyle, że wasza, tylko wy w miesiącu kwietniu. No i super, mamy giermka mieczowego. Jest to na pewno, słuchajcie, jakiś kreator również, bardzo po-, podobna karta do tego, ale to też jest karta obserwatora, kogoś, kto przypatruje się pewnym kwestiom, ktoś, kto nabiera zaufania albo też tudzież zastanawia się, komu może zaufać. To też jest dobre słownictwo. Słuchajcie, giermek mieczy to jest taka troszeczkę zbuntowana energia, tak bym to powiedziała, taka, która ja już wiem, co chcę, zrobię to tak, jak sobie to zażyczę, jak będę to chciał zrobić. I jakby w pewien sposób um, no gna z czymś naprzód, tak? Chce czegoś dokonać, nazwałabym to w ten sposób. Więc wy tak troszeczkę w takiej właśnie energii lekkiego, takiej lekkiej dozy ostrożności, o może tak, to jest lepsze słowo, ostrożności, przypatrywania się czemuś, ale jednocześnie, kurczę, z jakimś planem na coś. No dobrze, a co do was idzie z zewnątrz?
Mhm. Kochani, dziewiątka monet, więc osoby, które gdzieś tam przy Was są, na których Wam, załóżmy, zależy, mogą tutaj być w takiej pozycji um, osób, które, że tak powiem, um, mają wszystko. One sobie dają świetnie radę, tak, mają stabilizację finansowo-zawodową, e, są szczęśliwe z tego, co mają i co posiadają. Moi drodzy, akurat w tej talii to jest to poniekąd, słuchajcie, zobaczcie, stoi sobie facet przed chałupą, obok stoi kobieta, lata jakaś dwójka dzieci. Słuchajcie, generalnie dziesiątka monet jest kartą rodziny, tak w ogóle, ale dziewiątka monetowa akurat w tej talii bardzo pięknie to obrazuje, tak jakby ktoś był zadowolony z tego, co posiada, co ma. Więc, ale pamiętajmy, nie wy, nie wy, to nie jest wasza karta. Ja bym bardziej powiedziała, że z zewnątrz jakaś osoba, na której wam może zależeć, widzi was, siebie, być może w takiej odsłonie pod tytułem przecież my możemy mieć wszystko. Ja jestem zadowolona, jestem szczęśliwa, radzimy sobie, tak? Jestem po prostu usatysfakcjonowana z tego, co mamy i do czego my możemy dążyć. Daję wam takie, bym powiedziała, bardzo dobre wibracje. Wiecie? Mam jakieś takie poczucie po prostu. No dobrze, a jakie są wasze nadzieje i obawy co do tej sytuacji? O, czekajcie, bo mi się wyślizgnęła karta, to jeszcze raz. Jakie są nadzieje i obawy? O. No słuchajcie, raczej bym powiedziała wasze obawy. Wy się czegoś możecie bać. Albo boicie się, ponieważ macie niewystarczającą ilość wiedzy. To znaczy może nie tyle, że wiedzy. Wy czegoś nie widzicie, wiecie? Ja mam takie wrażenie, że po prostu to może być taka sytuacja, że nawet z zewnątrz te osoby przychodzą, mówią, słuchaj stary, będzie fajnie, czy tam stara, będzie świetnie, tralala, tralala, a wy nie jesteście sobie w stanie tego wyobrazić. Tak jakby wasz umysł był całkowicie zacieniony w tym momencie. Albo powiedziałabym, że wręcz tęsknicie za tym, bo też tak może być, że co niektórzy tęsknią za tym i dlatego będą kreować tą swoją rzeczywistość, dlatego właśnie w pewien sposób będą chciały cokolwiek pobudować, bo zaczynacie tęsknić za czymś fajnym. Słuchajcie, to nawet jest chyba lepsze przesłanie. Takie poczułam wewnętrznie, że to jest dla was lepsze. Możecie, co niektóre osoby mogą się tego bać, możecie jeszcze tego nie umieć sobie wyobrazić, tak? Ale przede wszystkim może też wami budować, znaczy popędzać was do tego wszystkiego tęsknota, bym powiedziała, za czymś fajnym. No i też tym sposobem, kochani, zobaczmy, jaki będzie rezultat, czyli na koniec miesiąca, czego możemy się spodziewać, jaki będzie wynik.
Mega. Ruszacie naprzód. I to mi się strasznie podoba, bo karta rydwanu, kochani, to jest karta przyspieszenia, to jest karta tego, że idziemy po całości, po prostu, nie oglądamy się wstecz, więc to, co sobie wykreujecie, kochani, tu wymalujecie, to, co stworzycie, to, do czego będziecie tutaj dążyć, a ja mam takie wrażenie, że wy strasznie chcecie dążyć do jakiegoś um, stabilnego, fajnego yy, związku, bo to jest typowo karta związku, kochani, wspólnego zamieszkania i tego typu historii. Wy chcecie to wykreować, wymalować sobie jakby w pewien sposób. Wy macie na to jakieś plany, poważne plany, tak? Mam takie wrażenie. I moi kochani, tutaj rydwan pokazuje, że coś ruszy gwałtownie do przodu. Być może wasze plany, być może w ogóle te wasze życie, które tutaj w jakiś tam pewien sposób nam się pokazało, kochani. I ja mam właśnie takie wrażenie, że e, zwyczajnie po prostu może tak być, że no pewne sprawy ruszą z kopyta do przodu. Poczekajcie. Mhm. Tutaj, kochani, trzy miecze to jest taka karta cierpienia i bólu za tym, że tego wszystkiego nie ma. I ja naprawdę mam takie poczucie, wy możecie być bardzo poranione gdzieś tam od, przez życie w ogóle, bądź też tudzież przez jakąś taką sytuację właśnie niefajności w waszym życiu i wy naprawdę chcecie coś zbudować. I kochani, ten miesiąc kwiecień przynajmniej na końcówce może ostro przyspieszyć, kochani, do przodu. Co my mamy na spodzie, kochani? Bo powiedziałam wam, że wam pokażę. A więc ups, i akurat ta karta spadła. Moment. Ale spoko, uratowaliśmy sytuację. Kochani, na spodzie talii mamy kartę rycerza kielichowego. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. A nie wiem, kim jesteście, czy mężczyzną, czy kobietą, no nieważne. Obojętnie jakby to nie było, słuchajcie, idzie ktoś do was z uczuciami i te uczucia wam wyznaje. Mega. Ja tą kartę, słuchajcie, pomimo tego, że są różne czasami, że tak powiem, przesłanki co do tej karty, ale ja ją po prostu uwielbiam. Dla mnie to jest taki maślany, <laughs> taki maślany rycerz, który kocha, idzie, mówi, co, co chce powiedzieć i jest zakochany, tak? I ja uważam, że to jest przepiękna karta akurat w tej talii, kochani. Zobaczmy, co tutaj jeszcze dalej, podglądnę sobie trochę. Mm, stabilizacja. Stabilizacja znowuż się kreuje. Znowuż mamy kogoś, kto coś chce budować, gotowość do rozpoczęcia czegoś nowego. Królowa kielichowa na spodzie, kochani, a więc jest ktoś, kto bardzo was kocha i dla kogo warto o tym walczyć. Karta karmiczna szóstki mieczy, a więc również karta tego, że rozpoczynamy coś nowego, albo przynajmniej tego bardzo chcemy. Skarby, przepiękne czytania, tutaj nie mam się do czego doczepić, ja po prostu tylko widzę to, że jest z was dużo bólu, ale jakby w pewien sposób wy chcecie zwyczajnie Planujecie, myślicie o tym, aby stworzyć już w końcu sobie jakieś warunki do normalnego życia. Być może jeszcze z dużą dawką ostrożności, pomalutku, po cichutku, być może w tajemnicy, ale mimo wszystko dążycie do czegoś, bo być może faktycznie jakaś tęsknota w Was bardzo spora się uruchamia, czegoś możecie jeszcze do końca nie widzieć, ale przy końcówce miesiąca ruszacie z kopyta do przodu. I ja za to trzymam gorąco kciuki i pozdrawiam Was serdecznie. Buziak.